Jazda, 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 mocno, mocno, mocno!
Strata, doskok, od razu doskok.
Że nie ma obrażania się, nie ma, że ktoś dostanie chce piłkę do nogi, dostanie za plecy, jakieś machanie rękami, jakieś takie delikatne pretensje, bo to rozbija.
Panowie, to co rozmawialiśmy przed meczem, boczne sektory, tam po odbiorze dostarczamy cały czas piłkę.
Szukamy boku boiska, tak? Szukamy tego.
Oni też, panowie, pamiętacie jak my strzeliśmy w pierwszej rundzie, przecież Giki w pole karne się wpierdalał, też rzucajmy.
Idziemy, dochodzimy, nie bać się pojedynku i nie unikać tej agresji. Wręcz przeciwnie, szukamy tego. Szukamy tej konfrontacji z nimi, okej?
I do gardeł, panowie, do gardeł od początku.
Każdy mecz jest dla nas teraz o życie, także pokażmy
Kurwa, finał mamy po prostu, panowie. Do zagrania finał, kurwa.
Jeżeli każdy przetrwamy słabszy moment, wykorzystamy lepszy. Kręć!
Dawaj, dawaj, dawaj. Wiemy, jakiej rangi jest to spotkanie, panowie. Jedziemy! K T S Weszło!
Też trzeba to pokazywać w tym meczu, nie w dobrych momentach się prowadzi trzy cztery zero, tylko właśnie w tych gorszych, co mamy teraz. Pamiętajmy, co było wcześniej, po meczu z Mazovią, jakie były uśmiechy, jak było fajnie. Powtórzmy to.
Dawaj, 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 dawaj. Bez zbędnego pierdolenia jest robota i zapierdalamy. K T S Weszło!
Okej, brawo Urbi, brawo Urbi!
Michał Masłowski sobie w Legii nie poradził, nie znalazł tam dla siebie miejsca. Być może presja, zbyt duże oczekiwania, ale też kontuzje tymi ostatnimi ten piłkarz był trapiony. Kielak do Olszewskiego, Olszewski płasko, piłka trafia do Wiejaka! Bramka, bramka Szymona Wiejaka, tak jest, sędzia liniowy pokazał chorągiewką, doskonale rozpoczynamy w trzeciej minucie. Szymon Wiejak od poprzeczki, piłka wylądowała za linią i otwieramy wynik tego spotkania równo z tym, jak...
Brawo, panowie, żyjemy cały czas.
Pewnie znowu uderzył to.
Urbi! Pierwszy stoi!
Znowu wyrównała, można powiedzieć, że...
Brawo, brawo! Dobra akcja, brawo!
Jesteśmy za daleko od Trochima.
No ale to oczywiście nie dziwi, gdyby byli.
Urbi szeroko! Urbi!
Proszę sobie pod linię, pod linię, zrób miejsce w środku. Okej, do środka, Kielu!
Brawo, brawo!
Wiem, ty stoisz tam, ty jesteś do podania, cały czas jesteś, możesz być zaangażowany.
Albo ty masz Saciego.
Number nine?
Play and go, play and go.
Yeah?
You look very good.
okay. Very good. It's okay. Yes?
Zielu! Zielu, brawo, o to chodzi, o to chodzi.
Daj na świdzia, Dorian.
Kielu!
Kielu!
Wyżej!
Przed Bondarę, nie, przed Bondarę. Przed Bondarę!
Kuba, zatrzymaj, trzymaj! Niech zorganizują!
Dobrze!
Więcej wymagajmy od siebie w tej fazie organizacji, bo w tej fazie defensywnej jesteście kompaktni, fajnie to wygląda, kurwa, jeden za drugiego w ogień, jest doskok, jest agresja, jest dojście. Tutaj się nie boję, tak? Ale kurwa nie dajemy opcji w momencie, kiedy em, e, organizujemy, czy to od tyłu, oni znowu zostają tak, że Igor sobie przesuwa raz, drugi, szuka kogoś, ale kurwa nie ma kogo. Dajmy tą opcję. Nawet jeśli wiesz, że nie wygrasz pozycji w środku, zrób ten ruch po to tylko, żeby dać, e, spowodować przesunięcie jakby na płycie boiska, tak? Wtedy jest szansa rzucić za. Jak ty wyjdziesz, e, pójdziesz w, w strefę, zbudujesz, przypuśćmy, e, do skrzydłowego, mówię o środkowych pomocnikach, to on wtedy może się urwać za plecy, tak? Szukajmy gry. Najgorsze, najgorsze jest to, że <clears throat> brakuje mi takiego cwaniactwa. Mamy takie momenty, że naprawdę tą piłkę można sprowadzić i grać, i grać. Jak to robicie w bocznych sektorach, to to wygląda zajebiście. To tam brakuje tylko krop, kropki nad i, że na przykład żeby piłka została wycofana, dograna w odpowiednie miejsce, tam gdzie jest kolega, ale to wygląda, bo chcecie w tych sektorach być piłkarzami. I tam jesteście, tam wam to wychodzi. Jest to cwaniactwo, to kozactwo, tak? Zagrywamy, jest fajnie. Wyjście, zgranie. Starajmy się robić tego więcej, bo uwierzcie mi, oni za chwileczkę z minuty na minutę będą tracili siłę. Wyglądają coraz gorzej. Jak my na tym zabazujemy, to jest kurwa dla nas mega handicap, a piłkarzami jesteście kurwa zajebistymi.
Ismael, ty musisz zawężać. Wiesz co, bo tego trzydziesta pierwsza minuta, pamiętam, że po prostu jakby się wyłączył, totalnie odpuśćmy jego lewego czy prawego obrońcę.
Jedna piła taka
Niech oni tam mają piłkę, niech ma piłkę Broś, niech ma piłkę ten drugi półprawy, obrońca, oni tam nic tam nie zrobią, bo jeżeli będą przez środek, coś tam mogą stworzyć, bo zagranie, zgrywka i od razu na skrzydło.
To idzie od kogoś.
Yeah, you, you have to go inside.
Yes.
Yes, yes.
Jeśli oni już przenoszą ciężar w okolice naszej szesnastki, kluczem w tych sytuacjach jest bliski doskok i nie dajemy dośrodkowywać. Tu jest ich kurwa najmocniejszy element. Czyli wrzuć, tam chaos, bilard gdzieś spadnie. Ile takich bramek było? Pokaza- pokazywaliśmy wam na odprawie, tak? Postarajcie się tego unikać. Boczne sektory. Gramy na blok, tak, żeby piłki oni nie transportowali w pole karne. Jeśli to wyeliminujemy, to nie stworzą nam żadnego, żadnego zagrożenia.
No gdzieś tam zasłonięty, zasłoniętą miałem tę sytuację, tę sytuację. Teraz jeszcze Olszewski, Olszewski na lewej stronie, Olszewski, dobra centra, Baidoo, gol! Gol, gol! Ismael Baidoo! Ta druga połowa zaczyna się dokładnie tak samo jak połowa pierwsza. Od gola K T S-u weszło Ismael Baidoo, on wraca na strzelecką ścieżkę w pierwszych trzech meczach na wiosnę, pięć bramek, później trochę nam się zaciął Ismael Baidoo.
Tak jest! To jest to!
You give assist today?
But good move.
Move, yes.
Yes.
Be ready.
Jurczak. Nieporozumienie z Przybeckim. Pawłowski, Urbański. Kielak prostopadle do Szymona Wiejaka. Szymon Wiejak. Wiejak w polu karnym. Wiejak zamyka Baidoo! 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 Ismael Baidoo i to trzecia bramka dla
Kurwa, zapłać, czarny! Ale to jest to, to jest to! Wypłacaj, kurwa!
Zostajecie czy do szatni? Kielu, czwarta żółta, przerwa.
Nie no, z tym karnym najgorzej to ta żółta. No okej, okej.
Zaraz zmiana.
Szeroko otwórz!
Strefa, tak, jest Giki, Świdziu i ty, nie? I to samo.
Sauczek gol! Marek Sauczek cztery do zera prowadzi K T S Weszło w Mińsku Mazowieckim. No wydawało się, że uderzy piłkę Olszewski, że to sytuacja dla zawodnika lewonożnego, ale jednak Czarek Sauczek, gol na cztery do zera.
Wyraźnie wygrywamy. Myślałem, że Mazowia będzie trudniejszym rywalem, no ale nie martwię się z tego powodu, że jest słabszym niż myślałem. Sędzia, będzie zmiana!
W zespole gości na boisku pojawił się
Brawo!
Ale to ciężko się prowadzi grę, sam wiesz. Ciężko. Ciężko. A, a kąt, nie, a kontra
Nie, że chodzi, że plan na mecz super, bo ciężko się, wiesz, prowadzić.
Łukasz! Brawo! Ismael! Spokojnie.
Teraz Skowron faulowany przez Trochima i koniec tego meczu. Sędzia Mikołajewski kończy starcie dwudziestej trzeciej kolejki.
Za tydzień Mazovia rozegra zawody Ismail
Nie, nie powiedziałeś
Dzięki.
Baido. Tego samego pięćdziesiąty piąty.
To jest gość, który w dziewięćdziesiątej tak chciał zlekceważyć przeciwnika, że zaczął sobie żonglować przy linii bocznej. Moim zdaniem trochę brak szacunku, ale niech się wypowie.
Trzeba mieć jajo.
Trzeba mieć jajo, szacunek.
Wynik może nie, nie odzwierciedla tego, jak graliśmy. Na pewno mieliśmy swój, uważam, bardzo dobrze dobrany plan na to spotkanie. Byliśmy do bólu skuteczni. Cieszy przede wszystkim zero z tyłu, ponieważ byliśmy mocno zdenerwowani po, po, po stracie ośmiu bramek w ostatnich dwóch meczach z Grodziskiem i z Trzonowem. Dzisiaj uważam, wszystko naprawdę było na najwyższym poziomie.
Fajnie, fajnie. Troszkę zmieniliśmy podejście do, do meczu. Graliśmy trochę bardziej pragmatycznie, ale tak jak mówię, mecz trwa dziewięćdziesiąt minut i tutaj się ustawiliśmy bardzo dobrze, wytrąciliśmy atuty Mazowii. Strzeliśmy jedną bramkę, później drugą, później się ten worek rozsypał. Myślę, że my mogliśmy strzelić jeszcze kilka.
Weszło! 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 Weszło!